Pociąg T L K Wybicki ze stacji Poznań Główny do stacji Kraków Główny przez stację Częstochowa Stradom wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Podróżować pociągami możemy z Wielunia po prawie trzymiesięcznej przerwie. Wraz z wejściem w życie letniego rozkładu jazdy nie kursowały zarówno składy dalekobieżne, jak również pociągi do Tarnowskich Gór. Na wszystkich połączeniach obowiązywała zastępcza komunikacja autobusowa, co spowodowane było remontem infrastruktury kolejowej, niekoniecznie w samym Wieluniu i jego okolicach, bo w Herbach Nowych. Teraz znów jesteśmy połączeni. Kursują oczywiście, tak jak wcześniej, pociągi do Tarnowskich Gór, ale również składy Intercity, a zatem z Wielunia ponownie dojedziemy bezpośrednio pociągiem do Poznania i Krakowa. Do stolicy Wielkopolski pociąg Pułaski odjeżdża teraz o siódmej czterdzieści osiem rano i dziewiętnastej dwadzieścia osiem wieczorem. Z kolei do stolicy Małopolski pociąg Wybicki według jesiennego rozkładu jazdy odjeżdża o ósmej dwadzieścia jeden rano i dwudziestej trzydzieści pięć wieczorem. A zatem przyjemnej podróży. Tak będzie do grudnia, kiedy to P K P wprowadzi w życie zimowy rozkład jazdy pociągów. Mamy nadzieję, że do Krakowa i Poznania pociągi zostaną utrzymane i nie będzie już w najbliższym czasie żadnej komunikacji zastępczej, którą jeszcze niedawno trzeba było dojechać do Kępna, a stamtąd dalej pociągami do Krakowa i Poznania.